6 czerwca, Aleksandra Ostrowska, zapraszam na pogodę. Dzisiaj Światowy Dzień Pocałunku. Lubimy się całować i dowodem na to są statystyki. W ciągu życia robimy to ponad 20 tysięcy razy. Ponoć regularne całowanie pozwala przedłużyć życie nawet o kilka lat, bo dotlenia, poprawia pracę serca oraz odżywia nasze komórki. W mózgu uaktywniają się ośrodki odpowiedzialne za emocje. Wzrasta produkcja hormonów szczęścia, serotoniny i endorfin. Podnosi się też poziom odpowiedzialnego za pożądanie testosteronu. Wyostrzają się zmysły i podnosi się ciśnienie krwi. Skóra staje się cieplejsza i nabiera żywszej barwy. Nie zapominajmy również, że dzięki pocałunkom możemy spalić mnóstwo kalorii. Teraz sprawdźmy, czy pogoda będzie sprzyjać czerwcowym pocałunkom.